Cześć, witajcie na kanale Matura Last Minute. Dzisiaj omówimy pytanie numer trzynaście. Czy człowiek decyduje o własnym losie? Omów zagadnienie na podstawie Makbeta Williama Szekspira. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. To wiecie, z serią Pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy. Zagadnienie wpływu człowieka na własny los od wieków intrygowało filozofów, pisarzy oraz badaczy. Wielu z nich próbowało odpowiedzieć na pytanie, czy człowiek jest w pełni odpowiedzialny za swoje życie, czy też jest jedynie marionetką w rękach przeznaczenia lub sił wyższych. Ta refleksja nad wolnością jednostki i jej zdolnością do kształtowania własnego losu znajduje swoje miejsce w literaturze, w tym w dramacie Williama Szekspira Makbet. Szekspir w swojej sztuce porusza dylemat między wolną wolą a wpływem przeznaczenia, ukazując złożoność ludzkiej natury oraz granice autonomii jednostki. Rozważając los Makbeta, trudno jednoznacznie stwierdzić, czy bohater decyduje o swoim życiu całkowicie samodzielnie. Na jego wybory wpływają zarówno istoty nadprzyrodzone, jak wiedźmy i bogini Hekate, jak również osoby z jego otoczenia, takie jak Lady Macbeth. Mimo to decyzje podejmowane przez bohatera są świadome i wynikają z jego ambicji oraz moralnych dylematów. Makbet jest przykładem postaci, która podejmuje decyzje prowadzące do tragicznych konsekwencji. Choć przepowiednia wiedźm rozbudza jego żądzę władzy, to ostatecznie sam decyduje o popełnieniu królobójstwa. Lady Macbeth również odgrywa kluczową rolę, manipulując mężem i wzmacniając jego pragnienie zdobycia tronu. Jednakże Szekspir nie odbiera bohaterowi wolnej woli. Każde działanie Makbeta wynika z jego ambicji oraz strachu przed utratą władzy. Jednocześnie elementy nadprzyrodzone, takie jak przepowiednie wiedźm, mogą sugerować istnienie przeznaczenia. Wiedźmy kuszą bohatera wizją przyszłości, lecz nie narzucają mu konkretnych działań. Tym samym Szekspir ukazuje człowieka jako istotę wolną, ale jednocześnie podlegającą wpływom zewnętrznym, zarówno ludzkim, jak i nadprzyrodzonym. Podobny motyw pojawia się w tragedii Sofoklesa Król Edyp. Główny bohater próbuje uniknąć swojego przeznaczenia, lecz nieświadomie doprowadza do jego spełnienia. Edyp dowiaduje się z przepowiedni, że zabije ojca i poślubi matkę. W desperackiej próbie uniknięcia tego losu opuszcza rodzinne miasto, co paradoksalnie prowadzi do realizacji przepowiedni, zabija biologicznego ojca i poślubia matkę. Historia Edypa wskazuje na nieuchronność losu i rolę boskich sił w determinowaniu ludzkiego życia. Mimo wysiłków bohatera los okazuje się silniejszy niż jego działania. Jednocześnie Sofokles pozostawia miejsce na interpretację, czy decyzje Edypa były całkowicie nieuchronne. Tragedia ukazuje człowieka jako istotę próbującą walczyć z przeznaczeniem, lecz ostatecznie podlegającą wyższym siłom. W tragedii Sofoklesa Antygona pojawia się inny aspekt ludzkiej wolności – wybór moralny. Antygona decyduje się pogrzebać brata Polinejkesa wbrew zakazowi króla Kreona. Jej działania wynikają z głębokiego przekonania o słuszności moralnej tego czynu.
Mimo ostrzeżeń Kreona bohaterka pozostaje nieugięta, świadomie akceptując konsekwencje swoich decyzji. Postawa Antygony może być interpretowana jako akt wolnej woli, wybór zgodny z jej sumieniem i wartościami. Jednakże tragiczne wydarzenia prowadzące do jej śmierci wskazują na obecność sił przeznaczenia. Sofokles bada relacje między ludzką wolnością a wpływem wyższych sił, ukazując bohaterkę jako osobę zarówno niezależną w swoich wyborach, jak i podlegającą tragicznemu losowi. Podsumowując rozważania nad tematem ludzkiego wpływu na własny los na podstawie Makbeta oraz kontekstów literackich takich jak Król Edyp i Antygona, można stwierdzić, że człowiek posiada zdolność podejmowania decyzji i kształtowania swojego życia. Jednakże te wybory często są ograniczone przez czynniki zewnętrzne, zarówno nadprzyrodzone, przepowiednie wiedźm, jak i społeczne, wpływ otoczenia. Literatura ukazuje człowieka jako istotę rozdwojoną między wolnością a podległością losowi. Ostatecznie to nasze działania definiują nasz los, choć ich konsekwencje mogą być częściowo poza naszą kontrolą. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście, żebym omówił konkretne zagadnienie, śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku. Każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie kanał Matura Last Minute, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.